Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X, ale to Pet Simulator, gdzie zajmujemy się smokami. Tak czy siak widzowie, na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem. Jeśli chcecie wygrać takie dwa pakiety Robuxów po 1000 Robuxów, no to wystarczy właśnie napisać komentarzyk ze swoim nickiem z Robloxa, być na grupie Rury Yoshiego, przy okazji właśnie subować, lajkować. No i słuchajcie widzowie, 5000 łap w górę, kolejny odcinek tego typu. Tak czy siak widzowie, dzisiaj w tym oto trybie wspaniałym, gdzie po prostu zajmujemy się smokami, no co zrobimy? Kupimy wszystkie Game Passy, to na pewno. Przy okazji przejdziemy do następnej krainy, przy okazji oddamy questy. No generalnie dosyć dużo się będzie działo, widzowie. Naprawdę warto tego lajka zostawić, żebym ja wiedział, żeby wam nagrać kolejny odcinek, więc słuchajcie, oddajemy sobie questa w takim razie teraz i chyba nie dostaliśmy nic, bo byśmy musieli zrobić chyba dosłownie wszystko, żeby po prostu to odebrać, więc słuchajcie, idziemy sobie na mapę Ice, ze względu na to, że już uzbieraliśmy sobie pieniążki między odcinkami. No i słuchajcie, mamy tutaj bałwany, co niektóre wyglądają jak, nie wiem, jak ludziki Michelin albo jak ja w mojej takiej kurtce dużej. Możecie sobie zdjęcie na Instagramie. O kurde, co się stało? Aha, tepło mnie tutaj na tego, na spawna, widzowie. Gdzie teraz jestem? Halo? Aha, no to mnie nieźle wytepało, widzowie. Dobra, słuchajcie, na samym początku kupmy sobie, widzowie, wszystkie Game Passy. Ja powiedziałem, że ja wszystkie Game Passy kupię. Serię z tego będziemy robić. Zdecydowaliście, widzowie, że to ma być tutaj seria z tego, więc robimy sobie w takim razie. Więc kupujemy wszystkie Game Passy, kupujemy sobie dodatkowe rzeczy w inwentory, kupujemy sobie, co to jeszcze mamy? Fast Open, czyli szybsze otwieranie jajek. Proszę bardzo, proszę bardzo, kupujemy sobie. Vipik się nam przyda, widzowie, oczywiście. Jak najbardziej myślę, że można sobie go zakupić. Przy okazji, widzowie, co my tutaj mamy? Co to jest? Dodatkowe... Aha, Open 3, czyli po prostu 3 na raz otwieramy sobie jajka zamiast jednego. Dodatkowo, widzowie, dodatkowe dwa pet sloty, więc myślę, że tutaj akurat dosyć spoko opcja. Dodatkowo, widzowie, większy plecak. Myślę, że większy plecak się nam akurat tutaj przyda. W sumie czemu by nie? Więc bierzemy sobie go w tym momencie. No i zobaczmy, jakie my tutaj mamy pety. Aha, te biją po tyle, te biją po tyle. No generalnie myślę, że się trochę nie opłaca tego robić, więc w tym momencie, widzowie, jedyne co nam pozostaje tak na dobrą sprawę, to ruszyć tyłek właśnie tutaj, no i sobie po prostu nowe smoki pootwierać, ze względu na to, że tutaj mamy gdzieś jajka i tu są właśnie w tym miejscu. Tu mamy za robuxy jajeczka, więc sobie zaraz otworzymy, ale na razie, skoro mamy tyle pieniędzy, to możemy spróbować, widzowie, sobie otworzyć tych smoków parę. Tutaj mamy unique, mamy commony, no generalnie nic szczególnego, myślę, że sobie może zrobimy najwyżej jakiegoś shiny peta, no ale no nie mamy zbytnio szczęścia, wychodzi na to w tym momencie, bo nie pada nam nic fajnego, tylko to co... Aha, bo tu ile procent jest na to? Nie no, widzowie, tutaj ciężko cokolwiek dostać lepszego, tak jak mam być szczery, nie? W tym momencie, więc... O, dostaliśmy epika, przynajmniej tyle dobrego. Może nam się uda jeszcze coś wylosować za te full pieniędzy, widzowie, sobie polećmy. Polećmy sobie za fulla, zobaczmy, ile damage'a one mają, widzowie. W takim razie, czekajcie, cyk i ile to ma damage'a?
167, ojejku, 140, okej. Dajmy w takim razie Equip Best. No i w sumie, no mamy rzeczywiście jako takie te pety, no ale dobra, przydałoby się zrobić coś lepszego, widzowie. Czyli przykładowo za Robuxy sobie coś pootwierać, bo na pewno wyjdziemy na tym lepiej, jak sobie kupimy po prostu, nie wiem, parę takich jajek. Dostajemy epika od razu, widzowie, bardzo fajnie, tylko że ja bym wolał legendarkę dostać, na którą mamy 30% łącznie na jakąkolwiek legendarkę, w sensie po 15, no ale wiecie, o co chodzi. Kolejny epik, czy mi się to podoba? No tak średnio bym powiedział, bo no myślę, że jak będziemy mieli jakieś legendarki, widzowie, to no totalnie S nam to wszystko... Totalnie S nam to wszystko będzie leciało, ale w tym momencie widzę, że gra mnie chyba nienawidzi i że mimo tego, że wydałem na nią bardzo dużo robuxów i kupiłem wszystkie Game Passy, to i tak dostaję coś, czego nie chcę. Coś, za co jest 70%. No ale dobra, widzowie. Otwórzmy w takim razie następne. Aha, no i epic kolejny. To nie ma sensu w takim razie. Weźmy sobie w takim razie w naszą listę petów, kwipujemy sobie najlepsze. Te mają po 300 damage'a, myślę, że no bywało gorzej, ale bywało też lepiej. Za razie nie ma co się przejmować. Mamy tutaj pingwiny, mamy dużo innych mobków do bicia. Na razie musimy klepać te snowmany, więc w sumie nie jest źle. W ogóle odebrałem, widzowie, sobie autoclicker ten darmowy. Do grupy sobie dołączyłem i się okazało, że o, fajnie, że se działa i że se normalnie za darmo dostałem to i sobie klikam i po prostu wszystko szybciej schodzi, ale powiem wam tak, przydałoby się ulepszyć trochę chyba tego naszego jednego peta, więc czemu on tak długo schodzi? A, bo to nie jest snowman w ogóle, widzowie. Ile pieniędzy za niego dostaniemy w ogóle? Bo to mnie bardzo zastanawia. Uwaga, no 6 klocka chyba więcej, co? Teraz, widzowie, myślę, że musimy ulepszyć sobie tego peta, nie? W sensie tego jednego smoka chociażbyśmy mogli ulepszyć. Na Volcano mamy tutaj robienie tego shiny, więc no nie wiem, zróbmy sobie może shiny peta. Aha, nie możemy go zrobić na 100%, co? Nie no, 88, to ja się boję, widzowie, takie rzeczy robić. To ja wchodzę tutaj z powrotem w takim razie i w sumie przydałoby się, widzowie, żeby nie było na przykład takiego portalu tutaj głupiego w głupim miejscu, tylko żeby po prostu, nie wiem, zrobili to jakoś normalnie, ale nie zmienia to faktu, widzowie, że nie mogę się oprzeć, żeby no jeszcze tak, no tak trochę tutaj kupić tych jajek. Dwa. O, i mamy legendarkę, dziękuję serdecznie. To teraz dajcie mi epika, chcę epika, żeby zrobić shiny epika, widzowie, proszę. O, dziękuję serdecznie. No i teraz, widzowie, wracamy w takim razie sobie tutaj i naszą taktyką jest w tym momencie zrobienie sobie tego, tylko że po prostu shiny, więc robimy sobie go w tym momencie, płacimy sobie pieniądze, no i w tym momencie dostaliśmy shiny tego naszego fioletowego chłopa. I teraz tak, on ma damage'a, no Jezu, tak mało naprawdę. Widzowie, bardzo ważne ogłoszenie, ze względu na to, że teraz na grupie Rury i Yoshiego na Robloxie macie do kupienia specjalne świąteczne ubranka za naprawdę bardzo niską cenę, ze względu na to, że wszystkie koszulki macie za 20 robuxów, tylko i wyłącznie 20 robuxów, a patrzcie, jakie ładne. No i przy okazji ruszyły jeszcze koszulki premium ponownie. No a po jej zakupie traficie na listę znajomych na moje drugie konto, więc oferta trwa do końca stycznia, dlatego, widzowie, jeśli chcecie mnie mieć znajomych, no to idealna okazja ze względu na to, że od dzisiaj możecie sobie taką koszulkę premium kupić. Poza tym, że będziecie mieli mnie w znajomych, to przy okazji możecie się załapać na jakieś darmowe pety, nagranie ze mną oraz przy okazji na prywatny serwer na dosłownie każdym trybie, w który gram. Więc nie będziecie musieli wydawać robuxów, żeby kupić sobie prywatny serwer dla siebie czy dla swoich znajomych. Link do grupy znajdziecie w opisie, albo sobie wyszukajcie Rury Yoshiego. Wesołych świąt, widzowie. No chyba, że jest po świętach, to Miłego dnia. Equip best, widzowie. No i powiem wam szczerze, że nie jestem dumny z tego, co tutaj otrzymałem, ze względu na to, że no te pety nie są totalnie w ogóle jakkolwiek worth, więc nie wiem, może postarajmy się zrobić jeszcze parę jakichś shiny i nie wiem, może wyjdzie coś mocniejszego, ale nie wydaje mi się, bo w tym momencie chyba jak robię te shiny, te białe, to one mają po 100 damage'a mają, a te mają po 140. Boże, jakie to jest słabe. Jakie to jest słabe! Boże, co ja zrobiłem w tym momencie? Ja straciłem, widzowie, tyle robuxów, że to jest masakra. No ale dobra, bijmy tych snowmanów, widzowie. No nie no, te smoki oddają, smoki oddają. Ice Golema ile będziemy bić? No nie no, dosyć szybko tego Ice Golema, ile za niego dostajemy? Powiedzmy, że mamy teraz, dobra, 48 koła, to myślę, widzowie, że tutaj, no może wleci nam troszeczkę za niego. Zobaczymy. W tym momencie nam pół kanta wleciało, teraz już prawie kafel, no ale czekamy, aż wiecie, zbombimy go w całości, co nie? Więc postójmy sobie obok, czy pieniądze same lecą do mnie? Teraz to już w ogóle myślałem, że ten pieniążek sobie poleci gdzieś. Więc dobra, zbierzmy go na wszelki wypadek. Dwa koła już z niego zarobiliśmy. No tak, dalej jeszcze uciekaj. 2,5. No teraz to będzie 3. I uwaga! Wow! Ile? 50 koła ponad, widzowie, z tego Ice Golema, więc tak na dobrą sprawę wystarczy zrobić 5 Ice Golemów i jesteśmy na kolejnej mapie. A to już nie jest Ice Golem, to jest chyba coś mocniejszego. Dobra, postójmy tu i zobaczmy, ile za niego dostaniemy full. Dobrze, widzowie, w tym momencie, jak widzicie, postałem sobie chwilkę. 10 klocka wpadło z samego bicia tego typa, co nie? Tego dużego, co to tutaj widzicie. No i ogólnie powiem wam szczerze, że mi się wydaje, że po nim, po tym Ice Kingu, dostaniemy już prawie pieniądze, żeby przejść na następną mapę, więc dla mnie myślę, że worth, w sensie zobaczymy, czy dostaniemy tyle, a bo ja już mówię do przodu, a zaraz się okaże, że nie dostaniemy aż tyle, ile ja na przykład bym chciał, żebyśmy dostali. No i smutno będzie wtedy. Ale przydałoby się wreszcie, widzowie, na jakiejś mapie zrobić wszystkie questy, żeby wreszcie zobaczyć, co się dostaje za to, ale no zobaczymy, zobaczymy, widzowie. W takim razie 3, 2, 1. Aha! No i dostaliśmy wejście na kolejną mapę, widzowie, w tym momencie, więc lecimy sobie dalej. W takim razie tak, kupujemy przejście do kolejnej mapy, widzowie. No i mamy taką robotyczną, ej, fajna ona jest, podoba mi się, ej, bez kitu. Dobra, widzowie, tutaj wszystkie questy będziemy robić, ja obiecuję, że to jest właśnie ta mapa, na której to będziemy robić sobie wszystkie questy, więc weźmy przy okazji sobie, otwórzmy zaraz 3 jajka. Zobaczmy, ile dostaniemy za tego. Za roboty dostajemy, no nie wiem, z 8 klocka, więc myślę, że dosyć spoko, widzowie. Weźmy, ustawmy sobie te pety, żeby biły tego gigarobota, a my sobie, widzowie, w międzyczasie... O, czekajcie, a tutaj co? Shiny, okej, tu możemy sobie shiny robić. A my, widzowie, w międzyczasie otwórzmy sobie 3 jajeczka. Dostaliśmy unique i commony, więc zobaczmy, ile one mają damage'a, bo to jest może, wiecie, może to będzie coś mocnego. Zobaczmy, czy Equip Best sobie damy i czy dostaliśmy... O, te... A, okej, ten ma 480 damage'a, widzowie. Dobra, ej, to powiem wam, że worth. Myślę, że worth tutaj. A ten ma ile HP jeszcze, że... No nie, no on ma za dużo HP, widzowie, żeby go tutaj tak nawalać, więc słuchajcie, ja na razie wezmę, skupię się na biciu na przykład robotów tych, wiecie, jedynek i dwójek i generalnie tak sobie będę latał i Będę sobie farmił i widzowie, widzimy się w takim razie również na moim głównym kanale dzisiaj, dlatego pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i na moim głównym kanale też sobie przesiadywać, ze względu na to, że tam również jest daily, tak samo jak tutaj na kanale. A w następnym odcinku, widzowie, tutaj przejdziemy sobie do następnej krainy, skończymy questy, no i generalnie może wydamy jeszcze trochę robuxów na jakieś mocniejsze smoki. Zobaczymy, widzowie, i miłego wieczoru wam życzę, lub dnia, albo rana, albo nie wiem, kiedy to oglądacie.